When you gonna stop breaking my heart?
Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Dziś witam Was z przyczepy, ponieważ, <clears throat> wybaczcie, ze względu na wczorajszą aktualizację, która zmieniła nieco Valedale, chciałabym zobaczyć je pierwszy raz razem z Wami. Także ja go jeszcze nie widziałam. Mam nadzieję, że zmienili co nieco. Słyszałam, że dodali też jakieś świnki do siodła. Nie wiem, nie widziałam jeszcze nikogo, kto by ją miał. <clears throat> Również słyszałam o ich kosmicznych cenach, ale to za chwilę, za chwilę, za chwilę, za chwilę wszystko sprawdzimy. Także dobra, jedziemy zobaczyć to nowe Valedale. Tak w sumie na pierwszy rzut oka niewiele się zmieniło. Chyba tego tutaj nie było. Ach, tu są te świnki. Jak sobie skukusia, jak fajnie. Kurczę. No nie, no nie wierzę. <clears throat> Dobra, zobaczmy dalej, co tutaj jest. No tak jak mówię, tego chyba nie było, więc to dodali. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje z moim głosem. Aha, i trochę ten domek tutaj zmienili, to fakt też. Czekajcie momencik. Dobra, my jedziemy zobaczyć. Nie, tak jak mówię, no tu niewiele się zmieniło. Myślałam, że to będzie takie wow. I powiem wow, jak to fajnie wygląda. A tak w sumie nic ciekawego tutaj nie ma. Dobra, zobaczmy ceny tych cudownych świnek. Świnka jest czarna za 29. Fajna świnka. Mądra świnka. Jezu.
O, i to jest cudowne. Świnka w kropki za 200 starcoinsów. To jest przegięcie totalne. Już pisałam w komentarzu u Alien o tym, pod filmikiem Alien, że jak dla mnie to jest kompletna bzdura. Jak można coś takiego dać za 200 starcoinsów? To jest śmiechu warte. Ja uważam, że to jest dużo za dużo i oni zamiast iść w tył, iść w przód, Star Stable zamiast iść w przód, to troszeczkę się cofa i próbuje na tym jeszcze zarobić. Myślę, że to jest naprawdę przesada. Także to jest moje zdanie. Co jeszcze? Jeszcze chciałabym, no i tak naprawdę mówię, no nic tutaj nie ma. Jedyne co... Dach? Chyba dach się zmienił. Nie wiem, naprawdę nie wiem. <clears throat> Jeszcze pisali o tym, że dużo jest nowych rzeczy w City Plazie, także jestem ciekawa. Zobaczymy, bo nie sądzę. Oni za każdym razem piszą, że jest tak dużo, tak masa rzeczy, tak się postaraliśmy, a są 3 na krzyż. I czasami jeszcze dla konia nie ma nic. Także no, zobaczymy. I kompletnie nie chcę tej świnki kupić, bo myślałam, że o wow, tak, świnki super, będzie super ekstra fajnie, będą śliczne, ale nie, raczej ich nie kupię, bo naprawdę jest jakaś o, nie wiadomo za kiedy autobus. Dobra, to robię małe cięcie i wracam zaraz po... Okej, jesteśmy po cięciu, także sprawdzimy co teraz, bo póki co to naprawdę bardzo się zawiodłam i myślałam, że to wyjdzie o wiele lepiej. Jedynym tak naprawdę miasteczkiem, w którym aktualizacja coś zmieniła, to Fort Pinta i chyba Murland, bo pamiętam Murland jeszcze. O, no proszę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raptem 7 sztuk i to po jedna, dwie koszulki, jedne buty, dwie spódniczki i rękawiczki. A, dobra. Po prostu szkoda słów. Pokażcie to. Fajnie, ale co to ma wspólnego z jazdą konną? Spódniczki. Letni poranek. No fajnie, ale myślę, że Star Stable to jest gra o koniach i zamiast robić spódniczki i jakieś buciczki, baletki i tak dalej, trzewiczki, to powinni zająć się... Co mi tak ekran mrugnął? Powinni zająć się czymś idącym bardziej w jeździectwo. A tutaj nic. Nie pamiętam, kiedy w ogóle jakiś taki ładny toczek był. Nie pamiętam.
O, wierzcie mi, że naprawdę jestem zawiedziona tą aktualizacją. Naprawdę, nawet nie wiem, ten filmik będzie bardzo krótki. No, tak myślałam, mnóstwo rzeczy, już dla wszystkich jest coś, jasne. Tylko szkoda, że dla koni znowu nic nie ma. Ja cię kręcę, ale żal. Za ile to jest, bo to jest ładne. Ładny komplecik, ale nie teraz. <laughs> Nie, nie teraz, nie kupuj tego. Cześć Fiona. Zaraz się podzielimy naszą frustracją. Wyładujemy się. O tak, nic nie ma. No bo naprawdę, no ludzie, myślałam, że w ogóle jakaś zmiana, gdyby mi... Myślałam, że jakaś zmiana tak naprawdę wejdzie w życie, że... A gdyby mi nie powiedział nikt, to jedyne, co bym zauważyła, to właśnie ten budynek. I tyle, i tak nic więcej. Także no, co więcej mogę powiedzieć? Ja z tego miejsca pożegnam się, bo naprawdę nie mam nic więcej do dodania. Uważam, że Star Stable bardzo źle robi, że w ogóle tych zmian nie widać, że graficy się opierdzielają, że chcecie za dużo pieniędzy za byle co tak naprawdę, za świnkę 200 Star Coinsów. To jest śmieszne, naprawdę to jest śmieszne. Także pamiętajcie o łapkach w górę, o subkach i piszcie mi w komentarzach, co wy myślicie o ostatnich aktualizacjach, bo no, poza tymi magicznymi końmi i ich ceną, to z tą świnką naprawdę przesadzili. Także pozdrawiam was cieplutko i cześć!